Cześć, dzisiaj się cofniemy trochę w latach. Myślę, że trzydzieści trzydzieści pięć lat. Pokażę Wam rower, który jest w, w moim posiadaniu. Jest to bardzo stary rower szosowy. Może jechał kiedyś w Tour de France, może w Giro Italia, ale na pewno na takich samych rowerkach kolarze ścigali się i wygrywali. Pokażę Wam ten rower. Przełączę auto obrót. To jest tak, rower włoskiej produkcji Botecchia, który Botecchia, Botecchia, nie wiem jak się powinno to wymawiać dokładnie, ale w miejscowości Vittorio Veneto produkowany, to jest niedaleko Treviso, tam skąd pochodzi Pinarello. Miałem okazję w jednym i drugim mieście być wielokrotnie, jak i w fabryce Pinarello też użytkowałem przez wiele lat rowery z tej marki. Botecchia mniej, mniej znana, ale znana. Ja ją znam od bardzo dawna. To jest rower na ramie chromomolibdenowej. Bardzo ciekawie wykonane. Na takich mufach to jest łączone. Nie wiem, czy to jest klejone, czy to jest jakoś zgrzewane, ale tutaj widać, gdzie nie siadła żadna korozja, rdza na tym rowerze. Ten rower ma około trzydziestu pięciu lat. Ma manetki Dura-Ace'a, takie przy ramie. Kiedyś no takie były yy, przy każdym rowerze. Jeżeli chodzi o korbę, to jest korba Dura-Ace'a. Zobaczcie sobie na pedałka z noskami metalowymi, takimi zapinanymi na paski jeszcze. Yy, wszędzie to wszystko starannie wykonane. Zębatki, spójrzcie na zębatki. Duża zębatka to jest pięćdziesiąt dwa, mniejsza to jest czterdzieści dwa zęby. To była jazda po górach. Nie ma, nie ma yy, tak naprawdę jak teraz, że każdy rower, który przychodzi do sklepu, czy też jest sprzedawany, ma przełożenia pięćdziesiąt na trzydzieści cztery. Jeszcze się pytają, czy nie da się mniejszej z przodu. To jest właśnie całe kolarstwo na dzień dzisiejszy. Już nie wspomnę o tylnej zębatce, gdzie tutaj była największa zębatka dwadzieścia cztery zęby, gdzie służyła do podjazdów po dziesięć kilometrów, dwadzieścia, jakieś przełęcze. dwadzieścia cztery zęby. Dzisiaj przychodzą do sklepu klienci i pytają się, czy je są większe niż trzydzieści cztery zęby. No nie wiem, do czego to prowadzi kolarstwo. Za chwilę będą wszyscy chcieć mieć napęd jeszcze w szosowym rowerze elektryczny ze wspomaganiem, żeby się lekko jechało. Tu nie chodzi o to, żeby się lekko jechało, tylko chodzi o to, żeby potrenować. Jak nie możemy na takim przełożeniu pojechać w góry, to jedziemy w mniejsze góry. A jak będziemy na tyle wytrenowani, to pojedziemy dopiero w te góry, co, co damy radę.
Wracając do tego rowerka, to ma przerzutkę Dura-Ace'a, to jest model R D siedem tysięcy czterysta jeden. To jest model przerzutki w ogóle tego sprzętu, który był produkowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym i osiemdziesiątym ósmym przez Shimano, czyli mogę podejrzewać, że ten rower może mieć około trzydziestu pięciu lat, może rok, dwa mniej. Ciekawostką dla mnie to jest to, gdzie tutaj to są te haki regulowane. Wielu z Was nie wie, po co służą, ale przejdę do, do haków, ale tu jest wybite Campagnolo. Nie wiem, jaki udział miał Campagnolo w tych ramach, w produkcji ram, może tylko haki, ale wiem na pewno, że Campagnolo robił na zlecenie Lamborghini felgi, czy dla NASA jakieś tam kadłuby z magnezu, czy z jakichś super lekkich, wytrzymałych metali. Może i miał udział w produkcji tej ramy. Zobaczcie sobie, Campagnolo wybite. Jeżeli chodzi o ta śrubka pokrętło, to, to służyło do odsuwania koła w tył albo do przodu. Wiadomo, że koło, które będzie bliżej ramy, jest szybszy rower, dynamiczniejszy. Te koła, jeżeli chodzi o ewolucję, to one wchodziły pod ramę, że ta rura podsiodłowa była nawet ugięta i to koło wchodziło pod rurę, ale przepisy są teraz jasne, chyba już nie można tego robić, ale te koła maksymalnie blisko w rowerach szosowym są, w rowerach szosowych. Myślę, że też dlatego, żeby rowery były szybsze, lżejsze, krótsze, zwinniejsze, na przykład do M T B, to powywalano te przednie przerzutki, żeby nie kolidowały z szeroką oponą i z błotem, gdzie tam się zbierało błoto. Dlatego są napędy jednorzędowe, chociaż są bardzo uniwersalne, wszechstronne, bo mają dwanaście biegów i jak najbardziej w terenie się sprawdzają w wyścigach. Wracając do tej ramy, no to wszystko fajnie wykonane, siodło chromomolibdenowe. Naprawdę, naprawdę rower jak na tamte czasy i porównując do dzisiejszych czasów, to jest świetny. Reszta sprzętu to jest tu Shimano sześćset, piasty, hamulce, klamki, opony Continental, felgi. Patrzcie sobie na felgi. Felgi to są Mavica. To jest model taki open i to oznaczenie, nie wiem, czy będzie widać, ale jest C D. Zobaczcie sobie, te boki są, które mają taką ceramiczną powierzchnię z boku, żeby to trwalsza felga była. Szprychy nierdzewne.
Jeżeli chodzi o te koła, wystarczy lekko ruszyć, kręci się. No, można pomarzyć, aby dzisiejsze koła tak się kręciły lekko i płynnie. To jest nie do pomyślenia, to ma tyle lat i ten rower przejeździł swoje. No i powiem Wam, jeżeli chodzi o wagę. Tak jak stoi, tak jak jest, nie ma tu ani grama karbonu, ani grama tytanu. On waży równe dziesięć kilogramów i to jest rama stalowa. Ja się teraz pytam do producentów dzisiejszych rowerów. Karbonowe rowery na aluminiowych ramach, super lekkich w cudzysłowie, yy, nawet i karbonowych, kładę na waga tam dziesięć jedenaście kilo. Gdzie ta technologia? Uważam, że to się wszystko uwsteczniło, albo to są zabiegi marketingowe, jeżeli chodzi o wagę tych rowerów. Robimy coś super i ma już świetną wagę. Później nagle zmieniamy standardy osiek, kół, ilość biegów, dwa biegi, jeden bieg i się uwsteczniamy, żeby te rowery znowuż za kilka lat mogły być jako super drogie sprzedawane i, i reklamowane jako najlżejszy rower, jako nie wiadomo jaki wyczyn technologiczny, ale firmy rowerowe już od dawna wiedzą, jak wyprodukować super wytrzymały osprzęt, super lekką ramę, super sztywną, tylko po prostu bawią się w kotka i myszkę z klientami, aby cały czas kupowali, kupowali, kupowali. To jest tak zwany konsumpcjonizm. Tak jest i w, w sprzęcie A G D, tak jest w R T V, w telefonach, tak jest w branży spożywczej. Wszystko jest nastawione na konsumpcjonizm, żeby, żebyśmy pracowali i wszystko, co wypracujemy, zarobimy, wydali. Czy to na jedzenie, czy na rowery. Za dwa lata nowe rowery, za dwa lata nowy samochód, albo za pięć lat nowy samochód. W rowerach tak jest, zobaczcie sobie. To jest rower sprzed trzydziestu pięciu lat. Tak naprawdę y, można nim jeździć przez kolejne dziesięć dwadzieścia lat, wymieniając tylko łańcuch, te, te nawet wolnobiegi czy kasety, które tam kiedyś były. Miałem przyjemność jeździć na takich rzeczach. To wytrzyma, wytrzymywały po trzydzieści czterdzieści tysięcy. Teraz klienci przejeżdżają trzy cztery tysiące i przyjeżdżają na wymianę kasety, łańcuchy po tysiącu, po dwóch tysiącach kilometrów. To jest nie do pomyślenia. Jednak to kiedyś było robione na jakość. Teraz tak naprawdę są odpowiedni ludzie zatrudnieni, gdzie testują wszystkie elementy rowerowe i one mają wytrzymać okres gwarancyjny. Ileś, ileś kliknięć, ileś naciśnięć, ileś hamowań. I jak wytrzyma, to później klient jest skazany na to, że będzie musiał kupić nowe.
no bo to się coś zużyje. Jeszcze wracając do tylnych kaset, żeby to zobrazować, tu mam na ziemi kasetę, która ma trzydzieści dwa zęby, to jest jeszcze mało, bo o trzydzieści cztery pytają i więcej. A to jest kaseta, która ma, taka, która była kiedyś przy rowerach, ma tych zębów dwadzieścia trzy lub dwadzieścia cztery. I jakoś dało się jeździć z zębatkami pięćdziesiąt dwa na czterdzieści dwa. Sam na takich jeździłem i wiem, jak to jest. I do dnia dzisiejszego ja używam kasety, która ma jedenaście dwadzieścia sześć, jeżeli chodzi o rower szosowy. I z przodu mam zębatki pięćdziesiąt trzy na trzydzieści dziewięć. Zupełnie mi to wystarcza. Może jestem wytrenowany lepiej niż przeciętny, niż przeciętny rowerzysta czy człowiek, ale tak naprawdę chyba o to chodzi, że kupując tam jakiś rower szosowy, to chcemy podnosić swój poziom i służy nam do tego, aby coś potrenować, a nie do tego, żeby z roku na rok zmieniać na coraz mniejsze zębatki z przodu, coraz większe z tyłu, coraz lżejsze koła i w rezultacie się to kończy na rowerze ze wspomaganiem elektrycznym. Myślę, że w komentarzach może uzupełnicie to, co, te, to, czego nie powiedziałem, może na temat tego roweru znacie więcej szczegółów, jeżeli chodzi o rok produkcji, bo tak mówię, osprzęt to jest osiemdziesiąty siódmy, osiemdziesiąty ósmy. Myślę, że takie osprzęty były wkładane do w miarę świeżych modeli rowerów i, i ten rower też ma około tylu, tylu lat i do dzisiaj przetrwał, jeszcze przetrwa długo. On zdaje się u mnie będzie wisiał w witrynie. Zobaczcie sobie, tu są obicia, obicia ramy, gdzie tam pod lakierem jest piękna, błyszcząca stal nierdzewna. A teraz rower aluminiowy, który czasem ma dwa lata, trzy śniedzieje, lakier odpryskuje. Już nie mówię, że chromowane rzeczy rdzewieją. Już nie wspomnę o pękających szprychach, o innych elementach, które naprawdę nie będą, to nie było czyszczone nigdy. To ma blask, jakby to było wypolerowane, ta korba, to wszystko. Teraz elementy, elementy aluminiowe naprawdę śniedzieją. No chyba że będziemy mieli Dura-Ace'a jakiś osprzęt, to być może wytrzyma tyle, ale podejrzewam, że współczesne osprzęty nigdy tyle nie wytrzymają, co te, które były robione trzydzieści lat temu. To nie pierwszy taki rower, który jest u mnie.
Warto właśnie, myślę, że było pokazać Wam, jak to wyglądało kiedyś, jak wygląda teraz. Tak, ta, ta, ta waga jest najbardziej zastanawiająca. Naprawdę stalowa rama równe dziesięć kilogramów. Zobaczcie sobie, ile nowoczesne rowery ważą. Można się za głowę złapać w porównaniu do, do tego rowerka. Myślę, że tyle mam do powiedzenia. Nie wiem, co już, co, co mogę więcej powiedzieć. W komentarzach możecie uzupełnić, coś dopowiedzieć. Jeżeli się mylę, poprawcie mnie. Do zobaczenia, do usłyszenia.